Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich uczestników naszego niedzielnego spotkania. Bardzo miło, że tak przyszliście tak licznie. I teraz przekazuję głos mojemu mężowi.
Drodzy Państwo, data 14 luty dla mieszkańców Piły to jest dzień szczególny. Nie tylko dlatego, że obchodzimy Dzień Zakochanych, walentynki, ale dlatego, że 77 lat temu, 14 lutego 1945 roku, Piła została wyzwolona. Po 173 latach wróciła do macierzy. Niestety obecnie historycy chcą tą datę wymazać. Jak nie tylko tą datę, ale jeszcze innej osoby. A ja uważam, jako mieszkaniec Piły, że powinniśmy o tej dacie szczególnie pamiętać i przekazywać ją naszym dzieciom, wnukom, prawnukom, żeby wiedzieli, co to się w tym dniu zdarzyło.
Teraz udajemy się do Muzeum Okręgowego imieniem Stanisława Staszica w Pile, gdzie kustosz, pan Marek Fiałkowski, przedstawi nam, jak wyglądały walki o Piłę.
Wokół walk o Piłę, które były na przełomie stycznia i lutego 1945 roku, Rosjanie próbowali Piłę zdobyć od strony wschodniej. 12. Korpus Pancerny stracił ponad 30 czołgów. Warto byłoby wspomnieć na koniec o takiej postaci Matwiejewa, bardzo znany Oleg Matwiejew, kapitan, który zginął właśnie w walkach o Piłę 14 lutego. Dokładnie nie wiemy, co się stało, prawdopodobnie w czasie lotu nad Piłą ostrzelał on samolot niemiecki, który był porzucony na lotnisku. Prawdopodobnie jego maszyna zepsuła się i w tym momencie runął na ziemię i zginął bardzo dzielny, lubiany przez Polaków Oleg Matwiejew. Jego ulica i, można powiedzieć, pomnik jakby znajdował się przez wiele lat w naszym mieście.
I teraz już wiemy, że 14 lutego 1945 roku Piła po 173 latach niewoli wróciła do macierzy. Na dzisiejszym spotkaniu naszym chciałabym, abyś podzieliła się swoimi wspomnieniami z pierwszych dni pobytu w wyzwolonej Pile.
Kochani, szukając szczęścia w życiu, przywędrowałam do Piły z moją babcią. Taka babcinka Franusia i mała Marysia. Tak wyglądałam, gdy przyjechałam do Piły. Staram się przypomnieć ów październikowy grzysty świt.
Wyszłyśmy przed dworzec i ogarnęło nas przerażenie. W ciemnościach majaczyły kikuty ruin, pusto, szaro. Przerażone nie wiedziałyśmy, co robić, jak znaleźć ulicę Paderewskiego, gdzie nas oczekiwano.
To była chodząca skarbnica wiedzy. Była też w krótkim okresie właśnie kierownikiem tej grupy Historia Bliżej Życia. Zawsze uśmiechnięta, zawsze życzliwa dla każdego, każdemu z pomocą i w ogóle. Także naprawdę no, straciliśmy bardzo
No w zarządzie długo była nawet. W zarządzie długo.
I w zarządzie była skarbnikiem chyba przez 10 lat. No i ostatnio właśnie krótko chorowała, ale niestety. Także prosiłabym, uczcijmy minutą ciszy pamięć o naszej Marysi. Dziękuję.
No takie uroki były, to zupełnie inni ludzie. Przede wszystkim ten koloryt wśród tych ludzi, bo z różnych stron w 50. latach byli, każdy innym językiem mówił, nie?
Tak. Warunki.
Ale później dołączyli repatrianci w 56., to znowu połowy po rosyjsku, po polsku mówili, nie? Zanim się nauczyli tutaj, także to...
No te 12 lat po wojnie się urodziłam jako pierwsza w rodzinie w Pile, a teraz już i córka, i wnuczki, już trzecie pokolenie.
No to ja 2 lata po wojnie. Także tylko gruzy, gruzy jeszcze raz.
Ale pamiętam gruzy.
Renia też chwilę?
Pamiętam bardzo dobrze gruzy, bo nawet na tych gruzowiskach się bawiłam, ponieważ mieszkałam na ulicy Ludowej, blisko kościoła Świętego Antoniego.
Tak jest.
To zaraz za kamienicą, w której mieszkałam, po niemiecką kamienicą były gruzy. Tam później były działki, a obecnie jest blok i tam większość dzieci się bawiła. Nie było żadnych problemów, że tam jakieś niewybuchy czy cokolwiek. Jakieś tam drobne skarby, typu jak pani Maria wspomniała, kolorowe szkiełka czy jakieś.
Szkiełka kolorowe.
Tak, tak, ale to była po prostu taka swoista atrakcja.
Także na Bieruta mieszkałam sobie. Dla mnie, słuchajcie, ja dzisiaj idę na gry planszowe, to nie na 11 listopada, idę na Bieruta. Proszę to jest moja ulica.
Ja też, bo też mieszkałam na Bieruta 10 lat.
Także dla mnie Kościół Świętych Janów. To są przecież ruiny, które były obok mnie. Jak chodziłam tam na łyżwy, zjeżdżać z górki i tak dalej, no to obok zaraz były te ruiny.
Teraz to twoje, nie? Ja to twoje wypiję.
Dzieci się bawiły nie wybuchami i była tragedia. Kilka dzieci, kilkoro zginęło tam. W tym właśnie, co ona mówi, na Buczka Okrzei.
Tak. Za tym kościołem była plebania i za mojego dzieciństwa w tej plebanii było przedszkole, do którego chodziłam.
Ja też tam chodziłam.
Dlatego, że byłam niejadkiem i tylko przy innych dzieciach jadłam, więc mama zapisała mnie do przedszkola, żebym jadła.
A ty też jesteś?
Ja przejeżdżałem przez Piłę, jak miałem naście lat i pamiętam jedynie to, że była strasznie zburzona, zniszczona. Później przyszedłem Jak się osiedlałem do Piły, to przyjechałem w 73 roku, na początku, to w tej chwili to już jest mało podobna Piła. Była ulica Bohaterów Stalingradu, główna, co pod górkę jeździł autobus. Wojska Polskiego w ogóle nie było. Byłem świadkiem, jak później Piła została województwem, jak Śliwiński to wziął w swoje ręce, jak zaczął rozbudowywać, jak powstały aleje
I burzyć.
Zaczął malować czerwoną cegłą CH.
powstańców wielkopolskich, jak tarcza powstała.
No.
A ja się sprowadziłam do Piły, jak miałam 7 lat. I też były gruzy, bo to był 56 rok i wszystko pamiętam dokładnie, bo mieszkałam przedtem na wsi i gruzów tam nie widziałam. Jak tutaj do szkoły chodziłam, mieszkałam na Walki Młodych, na Bydgoską do szkoły przez Komuny Paryskiej, Roosevelta, tam były same gruzy. Rodzice ciągle nam mówili, tylko nie przez gruzy. No ale my oczywiście szliśmy przez gruzy, bo to była atrakcja. No to takie najświeższe wspomnienia, chodziłam do pierwszej klasy szkoły podstawowej wtedy.
Piła bardzo mi się podobała, bo myśmy się pobierali w 75 roku, także jak tutaj przyjeżdżaliśmy, no to miasto, trzeba powiedzieć, że było zadbane i tak, i dużo zieleni, także no, trzeba powiedzieć, że bardzo ładne miasto.
Było zielone, zielone było.
Nieduże, takie można spokojnie żyć.
W sam raz do życia.
W sam raz do życia.
Mieszkałem na ulicy Konarskiego, gdzie rzeczywiście były ruiny, obok budynki jeszcze gruzy, to wszystko pamiętam, jak do szkoły chodziłem. Na budynku napisy po niemiecku, apteka inne i to było tak samo jak włazy z Wienki, to było Schneidermittel, to nasi to zlikwidowali, żeby nie było, a z kolei jak przyjeżdżali Niemcy, to oni szukali tylko tego, że to dla nich pamiątka wielka, nie?
No jest, mógłbym opowiadać i opowiadać, bo to urodziłem się w 46 roku, a w 53 roku zacząłem chodzić do szkoły. Urodziłem się tam, gdzie teraz mieszka Bożenka, gdzieś ile? 30 metrów?
No, chyba
Obok.
Ale nie znaliśmy się.
Nie, nie, no bo tam nowy dom wybudowali obok, tam były takie... Nie, tam wydzielili z ogrodu po prostu kawałeczek i tam się wybudowaliście, nie?
Jaki to rejon? Jaki to rejon Piły?
To jest na Wiosny Ludów Staszice u góry, nie?
Brzozowa i...
No, Brzozowa, Limanowskiego. Kiedyś to była Nowotki, dzisiaj jest Brzeg. Zawsze się mylę. Na Bieruta chodzę i tam na Nowotki.
Przyjechałam do Piły w 71 roku. Tak, ja przyjechałam do męża. Już po ślubie.
To mi się bardzo Piła podobała. Byłam pierwszy raz w Pile może no, w pół roku przed ślubem. No to uważałam, że to jest metropolia, właśnie takie przestronne miasto, te ulice szerokie i w ogóle. Bardzo mi się podobało.
Na Bieruta oczywiście, ulicy. Jak ja tam łaziłam po tych schodach, że tam szybkę patrzyłam i mówię, matko, jak ja dorosnę, jak ja tu przyjdę. Ludzie, jak ja dorosłam, z peluna się zrobiłam wielka.
Zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje. Zawsze z tobą chciałbym być.
Dzisiaj jaki mamy dzień? Jakiś wyjątkowy? Czy wiedzą Pani, jaki dzisiaj mamy dzień?
14 lutego.
Skąd się w ogóle wzięła nazwa walentynki według Pani?
Od świętego Walentego. Nie wiem.
Nie wie Pani, skąd się wzięła nazwa walentynki?
Państwo, przechodzimy do następnej uroczystości, którą będziemy mieli w poniedziałek. Jest to Dzień Zakochanych, Świętego Walentego. Życzę Wam również wszystkiego dobrego. Święty Walenty początkowo był czczony jako patron eliptysu i chorych psychicznie. Szybko jednak uznano, że skoro patronuje osobom z zaburzeniami mózgu, może on więc również patronem zakochanych.
Jak single nazywają walentynki? Dzień Niepodległości. W walentynki sprzedawczyni w kwiaciarni mówi do zakochanego młodzieńca: najlepszy dla narzeczonej będzie bukiet róż. Niech kwiaty same powiedzą o pańskim uczuciu. Poproszę jedną, nie jestem gadułą.
Dzień radosny zeszły dał w złotej zorzy iskierce. Przyjmij więc w podarunku walentynkowe serce. Także bardzo proszę dla Państwa wszystkich taki drobny drobiazg od nas. Od serduszek dla serduszek.
Dziękuję.
Dziękujemy.
To wypijmy za to radosne.
Cierpliwie dzień po dniu staram się podążać moją
A to już tutaj walentynki, pamiętacie?
Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się
Co jest to Mój obraz.
Że takie spotkania warto organizować. Jeżeli macie jakieś propozycje, jaki następny temat ma być, to proszę podać, będziemy się starali dostosować, żeby sprawić Wam przyjemność, żeby to wszystko było miło. A za dzisiejsze spotkanie serdecznie dziękuję.
My dziękujemy.
To będzie z okazji nadania praw miejskich miasta Piły. Także zapraszamy serdecznie wszystkich.
Zawsze na czasie.